Oczyszczone grzyby obgotuj w osolonej wodzie na 4 litry wody 3 łyżki soli. Gotuj przez 10-15 minut na małym ogniu. Do każdego słoika dodaj po krążku cebuli i kilka plastrów marchewki. 2 liście laurowe, 4 ziela angielskie i łyżeczkę gorczycy. Napełnij słoik obgotowanymi grzybami. Zalewa. Na 2,5 szklanki wody dodaj pół szklanki octu 10%. Kwaśny smak możesz przełamać 3 łyżeczkami cukru i łyżeczką soli. Doprowadź marynatę do wrzenia i dobrze wymieszaj. Zalej słoiczki z grzybami ciepłą marynatą i zamknij. Grzyby pasteryzuj 20 minut od momentu zagotowania się wody.